Witajcie w Herbatce z Bekonem, najbardziej niepoprawnym miejscu w internecie, gdzie analizujemy kulturę, społeczeństwo i absurdy życia Wielkiej Brytanii. Popijając to wszystko herbatką i zagryzając czymkolwiek, co macie przy sobie. Dziś temat, który może niektórym złamie serce, innym rozjaśni umysł, a pozostałym potwierdzi wszystko, co już podejrzewali. Temat kontrowersyjny, clickbaitowy i dla niektórych bardzo, ale to bardzo osobisty. Dlaczego Brytyjki nie chcą Polaków?
Dlaczego? K***a! Dlaczego?
Polak w UK to przecież chodzący ideał. Pracowity, zaradny, z poczuciem humoru. Umie zrobić remont, zna się na samochodach, a jak trzeba, to i ogórkową ugotuje. Prosto ze słoika, którą kupi w polskim sklepie. Ale jakoś nie działa. Dziś przyjrzymy się temu fenomenowi z każdej strony. Emocjonalnej, językowej, klasowej, historycznej i romantyczno-flirtowej. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czemu Brytyjki patrzą na ciebie jak na przystawkę z innego menu, to ten odcinek jest dla ciebie. Nie zapomnij także o lajku, komentarzu i subskrypcji, aby nie przegapić nowych odcinków co niedzielę. Zaczynamy. Miłość po angielsku to jak brytyjska pogoda. Niby jest, ale zawsze wygląda, jakby zaraz miała się skończyć. Polski mężczyzna, nawet jeśli twardy, wychował się w kraju, gdzie emocje się wyraża. Czasem z przesadą, czasem z dramatyzmem, czasem z flaszką w ręce, ale zawsze z sercem. A w Wielkiej Brytanii? W Wielkiej Brytanii emocje to temat tabu. Tak samo jak pieniądze, uczucia i prawdziwy smak herbaty. Tu się nie mówi kocham cię. Tu się mówi
Are you all right, mate?
z wyrazem twarzy, jakbyś właśnie stracił psa. Polak, który próbuje wejść w związek z Brytyjką, odkrywa świat komunikacji pasywno-agresywnej. On mówi tęskniłem. Ona mówi I was quite busy. Nie była, nie. Po prostu nie miała potrzeby kontaktu i nie chce o tym rozmawiać, bo każda rozmowa o emocjach to dla Brytyjki tortura. Gorsza niż płacenie za nadbagaż w Ryanairze. Związek z Brytyjką to czasem jak granie w RPG na poziomie hard. Każda rozmowa to test dyplomacji. Każde what do you mean to zaproszenie do emocjonalnej miny, a każde we need to talk oznacza, że W brytyjskim krajobrazie społecznym Polka z Anglikiem to już norma.
Masz przejebane.
Na Facebooku mamy grupy typu Polish Wives of British Men, Mixed UK Polish Families i Help, My Husband Doesn't Like Pierogi. Ale gdzie są Brytyjki z Polakami? Gdzie te grupy? Gdzie statystyka? Nie ma. No nie istnieją.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest źle, Można powiedzieć, że jest średnio.
Polki wiążą się z Brytyjczykami, bo ci są inni. Grzeczni, spokojni, mało krzyczą i nie mówią kurwa co trzy zdania. A Brytyjki? One w Polaku nie widzą żadnej egzotyki. One widzą Eastern European Plumber. Nawet jak ten Polak jest inżynierem, nawet jak jest grafikiem 3D, pilotem dronów, pilotem samolotów i robi sushi lepiej niż Jamie Oliver. Dla niej to wciąż facet z innego kręgu. Zresztą język, kultura, inne poczucie humoru, inne rozumienie ironii. To wszystko działa jak filtr. I Brytyjki patrzą przez ten filtr, jak przez szybę w sklepie. No, fajnie wygląda, ale nie dla mnie. A jeszcze jak Polak powie coś w stylu, no, w Polsce to jest lepiej, no, to już koniec. Ona nawet nie wie, co jest w Polsce, ale wie, że brzmi to jak skarga. A Brytyjki nie lubią, jak ktoś narzeka. Od narzekania są one same.
Tak.
O, to pani pierwsza, wszyscy narzekają.
Nie narzekam.
A teraz coś o akcentach. W Wielkiej Brytanii akcent to nie tylko sposób mówienia, to społeczna waluta. Możesz mieć doktorat z Oksfordu, ale jeśli mówisz jak z Rochdale, to jesteś plebs. A co dopiero, jak mówisz jak Mariusz z Katowic. Polacy mają naturalny, twardy, konkretny sposób mówienia po angielsku. Nawet jak są płynni, to dźwięk typu dzy, czy, i, ry zawsze się przebija. Polak stara mówić się płynnie, poprawnie, ale akcent zostaje i nagle zamiast walk wychodzi vogue, zamiast beach wychodzi bitch, a shit i sheet tworzą alternatywne wersje całej angielskiej pościeli. I Brytyjki to słyszą, a jak słyszą, to oceniają.
I'm not interested.
Bo dla nich flirt to gra subtelności, żartów, aluzji. A Polak mówi I want be with you i koniec gry. Akcent nie musi być wadą, ale w UK jest. Szczególnie dla kogoś, kto dorastał, słuchając BBC i marzył o księciu z Notting Hill, a nie o hydrauliku z Gorzowa. To, co dla nas jest normalne, dla nich brzmi foreign, a foreign to nie romantyczne. Foreign bywa egzotyczne, ale tylko wtedy, gdy mówisz po francusku i nosisz szalik z plamami po czerwonym winie.
Bonjour. Pijcie polskie wino.
Brytyjki to mistrzynie niezależności. One mają wszystko, co potrzebne do pełni życia. Wynajmowane mieszkanie w Creative District, rośliny z Ikei, psa z adopcji o imieniu bardziej ludzkim niż niejeden Brytyjczyk, na przykład Rupert, Hugo albo Malcolm i oczywiście konto na aplikacji do medytacji z automatycznym przypomnieniem o godzinie 19. Breathe in, breathe out. Don't text him. Nie potrzebują faceta. Facet to dla nich jak poduszka, niby ładna, czasem nawet przytulna, ale całkowicie zbędna. Dekoracja, element wystroju, coś, co ładnie wygląda na Instagramie, ale przeszkadza.
Jak trzeba zmienić pościel.
To jest niegrzeczne, nie, to jest nie za moich czasów nawet, tak się nie postępowało.
A Polak? Polak w swojej naturalnej, nieskażonej terapią romantycznej formie wchodzi w relację jak w remont łazienki. Od razu z planem, poziomicą i wizją efektu końcowego. Najpierw faza projektu. Gdzie widzisz się za 5 lat? Potem wykonanie. Może zamieszkamy razem. A następnie wykończenie. Kupiłem do łazienki stojak na szczoteczki. W naszym stylu. Polski facet nie rozumie, że nie każdy chce nową wannę w pierwszym tygodniu znajomości, że nie każda kobieta marzy o wspólnym kredycie, remoncie balkonu i dzieciach o imieniu Janek i Zosia. Bo dla Brytyjki słowo commitment brzmi jak leaking roof, przeciekający dach, czyli coś, co może się wydarzyć, ale trzeba to ignorować, dopóki nie zaleje całej chaty. Polak mówi, może zamieszkamy razem. A wiecie, co ona słyszy?
Wypiję piwo. You drink, I'm stawiam.
Yeah. Can you tell him to him?
Ale w sklepie.
Can you fucking tell him to him?
Tam już nie można.
Ale to nie jest tak, że ona nie chce z nim być. Ona po prostu nie chce być z nikim, kto nie ma czterech łap, nie merda ogonem i nie daje się wyprowadzać na smyczy. Pies to idealny partner, kocha bezwarunkowo, słucha w milczeniu i nie zadaje pytań, nie zostawia brudnych naczyń w zlewie i zawsze jest szczęśliwy, jak wracasz do domu. A Polak? Polak zada pytanie, gdzie byłaś? Zostawi kubek po kawie na środku stołu i jeszcze powie, twoje spaghetti było trochę za słone. Przegrana sprawa. Do tego dochodzi cała filozofia bycia independent woman. Brytyjki są uczone od dzieciństwa, że muszą być samowystarczalne, że facet to luksus, ale luksus, który często się psuje, a gwarancja nie obejmuje emocjonalnych awarii.
Znowu nie chodzi? Kurwa, może płyty nie ma. No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę, pane, wszystko się zacina, kurwa.
Dlatego one inwestują w psy, w koty, w świeczki o zapachu evening sandalwood i poranny jogging po parku. A Polak? Polak chce zbudować życie i nie rozumie, że ona chce tylko weekend relationship. Bez logistyki i bez wspólnych rachunków. On widzi związek jako stabilną konstrukcję, ona jako kolorowy namiot glampingowy do użycia raz w miesiącu, w idealnej pogodzie, bez błota. On mówi, będziemy razem na zawsze. Ona mówi, chciałam się napić tylko herbaty. I właśnie dlatego te relacje się nie sklejają, bo to dwa różne światy.
On zbudowany na pierogach, tradycji, wspólnym obiedzie u mamy. Ona zbudowana na kawie z mlekiem owsianym, niepisanych zasadach emocjonalnego dystansu. On planuje wspólne wakacje. Ona planuje ucieczkę z rozmowy, gdy tylko padnie słowo przyszłość. To wszystko nie oznacza, że Brytyjki nie chcą miłości. One chcą, ale na swoich zasadach. Luźnej, nienazwanej, wolnej od harmonogramu i pozbawionej odpowiedzialności. A Polak? Polak woli wiedzieć, czy to już narzeczeństwo, czy taka faza przejściowa. I znów, tutaj nie ma winnych. To nie tak, że ona jest zła, a on za bardzo chce. To po prostu dwie różne szkoły życia, dwa różne systemy operacyjne. Ona działa na iOS 17 z funkcją Emotional Notification Off. On na Windows XP z dodatkiem Service Pack, ale głównie w trybie Error. Klasizm. W UK system klasowy nie zniknął, on tylko się sprytnie zakamuflował. Teraz już nie chodzi o tytuły i herby, tylko o styl mówienia, adres zamieszkania i nazwę sklepu, w której robisz zakupy. Polak może mieszkać w tej samej dzielnicy, zarabiać więcej niż jej były, znać pięć języków, chodzić w zajebistym garniturze, ale i tak zostanie sklasyfikowany jako working class immigrant. Dlaczego? Bo nie zna hasła.
Podaj hasło, podaj hasło, odbiór.
Ptaki latają.
Error. Error, hasło nieprawidłowe.
Nie wie, jak mówić posh, but casual. Nie wie, jak śmiać się z żartów o Waitrose i nie wie, kto to jest Nigella Lawson. To nie jego wina. To system tak działa. Brytyjki są uczone, że związek to też awans społeczny, a związek z Polakiem często nie daje tego awansu. Ba, bywa wręcz postrzegany jako krok wstecz. Ona miała byłego, co grał w rugby. Ty jesteś piłkarzem Radomiaka Radom, ale tylko w FC 25 na Xboxie. I już masz minus. Brytyjki przez wieki karmiono mitem, że romantyzm mieszka we Francji, że namiętność pochodzi z Hiszpanii, że dobre jedzenie jest we Włoszech. A Polska? Polska w ich wyobrażeniu to deszcz, bieda, smutni faceci i alkohol. No i może jeszcze polskie wędliny, bo widzą je codziennie na wystawie polskiego sklepu, po drodze na metro, gdzieś w Finchley Central. I nic, że mamy Chopina, Skłodowską, Miłosza, Lewandowskiego, pierogi i Sopocki Grand Hotel. To nie przebije obrazu, który został zaszczepiony przez pokolenia imperialnego poczucia wyższości. Francuz jest sexy, Polak jest funkcjonalny. Francuz przynosi róże, Polak przynosi klucz francuski. Bo Polak nie jest romantyczny, on jest praktyczny. I nie zawsze trzeźwy.
O! Józek, prawie dałeś radę.
Polacy też mają swoje za uszami. Na randce mówią o polityce, plują na imigrantów, będąc samemu imigrantem. Na pierwszym spotkaniu pytają, czy kobieta umie gotować, a flirt wygląda jak rozmowa o kredycie hipotecznym. Zamiast żartów historia o tym, jak robili schody u szwagra. Zamiast komplementu ocena fryzury. No, lepiej ci było w tamtych włosach, kochanie. Polak nie flirtuje, on negocjuje związek i to jest problem, bo Brytyjka chce gry, zabawy, luzu, ironii, a on konkretu, struktury, związku na lata i numeru PESEL. Do tego dochodzi język. Polacy, żeby nie brzmieć głupio, mówią mało, a jak już mówią, to suchym, inżynieryjnym tonem ze słabą bajerą.
Czy jesteś Wi-Fi, bo czuję tutaj połączenie, wiesz, o co chodzi. Tak będziesz moja.
To jest takie proste.
Nic nie jest ciężkie. A wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Gdy patrzę w twoje oczy, widzę nas na zawsze.
I teraz pytanie końcowe. A może to dobrze? Może to dobrze, że Brytyjki nas nie chcą? To nie porażka. Może to znak, że nie pasujemy do systemu, który i tak nie działa. Może lepiej być z kimś, kto wie, jak się czuje, jak się wyraża emocje i co znaczy słowo dom. Może nie musimy być brytyjscy. Może wystarczy, że będziemy normalni, bo koniec końców nie trzeba być lubianym przez wszystkich. Wystarczy być kochanym przez tą jedną, jedyną. Taką, co rozumie, czym są kiszone ogórki, paluszki i kieliszek wódki na zapojkę.
Miałam dwóch mężów i wiesz, jeden mąż lubił wypić, drugi lubił mąż wypić.
Boże.
I taka jestem nieszczęśliwa, a teraz zapoznałam ciebie i ty też lubisz wypić, to jakie to jest moje życie?
To była herbatka z bekonem, dziś trochę krótsza, jednak mocniejsza, pełna sarkazmu i smutnej prawdy. Nie każdy musi cię chcieć i bardzo dobrze, bo może właśnie dzięki temu znajdziesz kogoś, kto nie ocenia cię przez pryzmat akcentu, pracy czy miejsca urodzenia. Zostaw komentarz, daj suba i podziel się tym filmem z kolegą, co wciąż czeka, aż ona odpisze maybe next week. I pamiętaj, może nie masz Brytyjki, ale masz pierogi, a to więcej niż oni. Do usłyszenia.